Cześć! Witam serdecznie na kanale Rock Your English. Nadszedł czas na zadanie ostatnie, czyli dziesiąte, czyli na podstawie e-mail, a na rozszerzeniu rozprawka albo artykuł. Czasem jeszcze list. Teoretycznie jest możliwe, że nie będzie rozprawki, tylko będzie do wyboru artykuł i list. Ale to będzie znaczyło, że C K E naprawdę Was... Ale spokojnie, jesteśmy i na to przygotowani. I wiecie co? Ten odcinek będzie akurat wyjątkowo krótki. Przede wszystkim dlatego, że ja już o tym wszystkim mówiłem. Jest już odcinek poświęcony zadaniu dziesiątemu na podstawie, czyli temu, jak napisać dobrego e-maila. I są odcinki poświęcone temu, jak napisać dobre zadanie dziesiąte na rozszerzeniu, czyli jak ogarnąć rozprawkę, taką bądź inną, albo artykuł. Linki macie w opisie tego odcinka. A tutaj teraz jeszcze najważniejsze kwestie. Jak to ugryźć i o czym pamiętać, żeby zgarnąć jak najwięcej punktów. Oczywiście na przykładzie naszego zestawu, tego zestawu, który robimy w ramach całej tegorocznej serii maturalnej, który już właściwie zrobiliśmy. I do całej tej serii maturalnej też jest link w opisie. No, to zaczynamy od podstawy. Tak naprawdę to w treści zadania macie dokładnie napisane, co trzeba zrobić. Macie tam takie cztery punkciki i o tych czterech punkcikach trzeba napisać. I to jest najważniejsze. Początek już macie, końcówką też się specjalnie nie przejmujecie. Zaraz jeszcze o tym wspomnimy. Najważniejsze to odnieść się do tych czterech punkcików. I wiecie, jak to zrobić najlepiej? W brudnopisie napisać to sobie najpierw po polsku. Największy problem, jaki ludzie mają z tymi e-mailami, to brak pomysłów. A szczególnie jak to muszą napisać po angielsku, to już w ogóle te pomysły z głowy uciekają, jakby ktoś otworzył tą czaszkę od góry. Dlatego wyluzujcie, spokojnie, otwórzcie brudnopis i wypiszcie punkt po punkcie, co o tym sądzicie, co byście napisali po polsku. Odnosicie się do punktu i go rozwijacie, czyli piszecie dwa zdania. Po dwa zdania do każdego. W sumie osiem. Pff, zobaczcie. Po powrocie z wycieczki zorganizowanej przez biuro podróży chcesz podzielić się wrażeniami z kolegą z Anglii. jeden. Napisz, dlaczego zdecydowałaś, zdecydowałeś się jechać z biurem podróży. No to piszemy. Zdecydowałem się pojechać z biurem podróży, bo to jest dużo wygodniejsze. O, oto zdanie, a teraz je troszkę rozwińmy. Nie musisz się niczym przejmować i możesz spokojnie odpocząć. Hmm? Dwa. Opisz ciekawe miejsce, które zwiedziłaś, zwiedziłeś podczas wycieczki. Podczas wycieczki odwiedziłem Liverpool. Hmm?
Rozwińmy to jeszcze. Wspaniałe miasto. Żyje tam bardzo dużo ludzi i jest bardzo dużo ciekawych miejsc do zobaczenia. Jest? Jest. Trzecie. Wyraź opinię na temat przewodnika wycieczki. Okej. Nasz przewodnik był świetny. A teraz to jeszcze rozwińmy. Pokazał nam wszystko i był bardzo zabawny. No i czwarte. Zrelacjonuj sytuację, która spowodowała, że powrót z wycieczki się opóźnił. I jeszcze jedna ciekawa sprawa. Wróciliśmy później niż planowaliśmy. Nasz samolot był zepsuty i musieliśmy czekać na kolejny. I teraz waszym jedynym zadaniem jest przetłumaczyć to na angielski. Tak czy inaczej, ładniej bądź brzydziej, lepiej gramatycznie, gorzej gramatycznie, przetłumaczyć tak, żeby dało się to zrozumieć. Jeżeli da się to zrozumieć, to naprawdę nie będzie źle. Zobaczcie. I decided to go on a trip with a travel agency because it is much more comfortable. You don't have to worry about anything and you may just rest. During the trip, I visited London. Fantastic city. There are a lot of people and many interesting places to see there. Our guide was great. He showed us everything and he was so funny. And one more thing, we came back later than we planned. Our plane was broken and we had to wait for another one. I teraz jeszcze to kończymy. Właściwie praktycznie zawsze możemy skończyć tak samo. I can't wait to see you and tell you everything face to face. All the best. X Y Z. To jest dziewięćdziesiąt kilka słów. Idealnie. Oczywiście, tak jak powiedziałem, można to napisać ładniej. Można poszpanować konstrukcjami, poszpanować wyszukanym słownictwem, ale tak naprawdę największy problem, jaki ludzie mają, jeżeli już mają z e-mailem, to pisanie na temat. No i wymyślenie tego, o czym w ogóle chcą pisać. A więc pamiętajcie, najpierw po polsku, do każdego punkcika po dwa zdania. Potem to przekładamy na angielski, dodajemy zakończenie i macie mail. Do zdobycia jest dziesięć punktów, z czego aż cztery to odpowiedź na te punkciki. Dodatkowo dwa za spójność i logikę, dwa za bogactwo językowe i dwa za poprawność językową. Jeżeli napiszecie maila, który będzie komunikatywny, który przekaże wszystko to, co chcecie przekazać, a ewentualne błędy nie sprawią, że nie da się Was zrozumieć, to ciężko jest nie zdobyć koło tych siedmiu, ośmiu. Naprawdę ciężko, więc luz, na spokojnie. Hmm? A teraz rozszerzenie. Jeżeli macie do wyboru rozprawkę, wybierajcie rozprawkę. Póki co rozprawki od tych iluś lat nie było tylko dwa razy i w obu przypadkach była to matura próbna. I to ta sama, bo w zeszłym roku matura próbna to był taki zlepek różnych zadań z zeszłych lat. Miejmy nadzieję, że Wam tego nie zrobią. Tak naprawdę rozprawkę na rozszerzeniu piszemy tak samo, jak piszemy e-maila na podstawie. Odpowiadamy na pytanie, tylko uważamy na kilka ważnych kwestii. Przede wszystkim w przypadku rozprawki sprawdzamy, czy mamy do czynienia z rozprawką za i przeciw, czy z rozprawką opiniującą. Rozprawka za i przeciw to cztery akapity. Wstęp z tezą, argumenty za, Argumenty przeciw i zakończenie, czyli właściwie powtórzenie tezy i dodanie własnej opinii. I dlaczego mówię, że pisze się to podobnie jak podstawę? Bo podobnie jak na podstawie, największy problem, jaki ludzie mają, to wymyślenie tych argumentów za i przeciw, czyli wymyślenie w ogóle, o czym chcą pisać, o czym mogą napisać. I dlatego ja znowu proponuję najpierw sobie w brudnopisie wypisać właśnie te argumenty. Można nawet po polsku, a co? Trzy za, trzy przeciw. I słuchajcie, one mogą być najbardziej banalne na świecie. One mogą być naprawdę takie banalne, że aż zęby będą boleć. Ale po prostu mają być. Tylko tyle i aż tyle. To nie ma być odkrywcze, to wcale nie musi być kreatywne. To nie jest język polski. Nikt was tu nie będzie oceniał za kreatywność. Macie odpowiedzieć na pytanie i macie to zrobić tak poprawnie, jak się tylko da. Tyle. Popatrzmy sobie na rozprawkę z naszego arkusza. Niektóre firmy umożliwiają pracownikom zabieranie psa do pracy. Napisz rozprawkę, w której przedstawisz dobre i złe strony takiego rozwiązania. Na przykład psy w biurze tworzą dobrą atmosferę. Właściciel nie denerwuje się, że pies został samotny w domu i mając swojego najlepszego przyjaciela u boku, pracownik z całą pewnością będzie pracował wydajniej. No co? Odkrywcze to to nie jest, ale jest. A teraz argumenty przeciw. Nie wszyscy lubią psy. Niektórzy mogą się bać, niektórzy mogą być uczuleni na psy. I jeżeli zaczniemy zabierać psy, czy wszyscy będą mogli przyprowadzać swoje zwierzęta? A co jeżeli ktoś lubi węże albo pająki? No. I teraz tłumaczymy to na angielski, dodajemy rozwinięcie, najlepiej podając przykład, for example, for instance, albo skutek, as a result, hence i macie argumenty. Jak stworzyć tezę, jak napisać rozwinięcie, jak napisać zakończenie, jak wprowadzać kolejne argumenty. To wszystko jest już tutaj. Pozwólcie, że nie będę się powtarzał. Polecam. No. To teraz spróbujcie. Możecie skorzystać z moich argumentów, możecie wymyśleć swoje, wypiszcie je sobie, następnie je przetłumaczcie i rozwińcie. A to, co Wam z tego wyjdzie, możecie napisać w komentarzu do tego filmu. Spróbuję rzucić okiem. Troszkę się sprawa może skomplikować, jeżeli będzie rozprawka opiniująca. Jak ją rozpoznać? To będzie bardzo wyraźnie napisane. Napisz swoją opinię. Tak było na przykład w tym roku na próbnych, więc wiecie, o co kaman. Przede wszystkim już we wstępie musimy napisać swoją opinię, a następnie ją wybronić, podając trzy argumenty ją wspierające. Na koniec można jeszcze dodać jeden argument przeciw, ale w sumie nie ma takiej konieczności. No i zakończenie jeszcze raz z opinią. I znowu, największym problemem tutaj są argumenty. Więc znowu, gdyby się tak niestety zdarzyło, że będzie rozprawka opiniująca, to przechodzimy do brudnopisu i piszemy sobie przede wszystkim te trzy argumenty, mogą być po polsku. Po czym je ładnie tłumaczymy, rozwijamy. Właściwie można najpierw rozwinąć, a później przetłumaczyć, to już jak wolicie. W podsumowaniu i zakończeniu znowu nasza opinia i macie to.
Szczegóły tutaj. Już to wszystko zrobiłem. I to dość dokładnie. Pozwólcie, że nie będę się powtarzał, ok? I tak jak już powiedziałem, jest też taka możliwość, że nie będzie rozprawki. Może być tylko artykuł i list. Ale wtedy można z całą pewnością powiedzieć, że C K E to nie są zbyt mili ludzie. Ale jesteśmy gotowi nawet na taką okoliczność. Obejrzyjcie sobie film o artykule. Polecam. Link w opisie. Zrobiliśmy. Już maj. Matura za chwilę. Ale wiecie co? Będzie dobrze. Ja w Was wierzę. Ale powodzenia jeszcze nie życzę, bo to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo przed tegoroczną maturą. Rock your English.